Siemano kolano, słuchajcie, mam zbrojkę na sobie nederytową, ponieważ jest już znowu niebezpiecznie na Wojanowicach. On wrócił, spójrzcie, jest tutaj. On jest na serwerze, a gdyby tego było mało, spójrzcie na to. Tam jest jego jakaś postać, jego główka na Wojanowicach, to jest masakra. Boję się tego, co się może w najbliższej przyszłości wydarzyć. Idziemy zaraz sprawdzić tą główkę, ale właśnie zastanawia mnie, co ona tutaj robi. Już wszystko się dobrze rozwijało. Wszystko tutaj ładnie odbudowywaliśmy i nagle on znowu się pojawił. A ty, pająk, co tutaj robisz? Dobrze się czujesz, gościu? Dobrze się czujesz? No chyba się niedobrze czujesz. No teraz to już na pewno ci ulżyłem. Dobra, słuchajcie, chodźmy do tej główki i sprawdźmy, czy tam coś, nie wiem, kryje ta główka w sobie w środku, bo patrzcie, to jest taka 3D główka cała zrobiona. I teraz pytanie, czy pod ziemią jest dalsza część jego ciała, czyli wiecie, głowa, zęby <laughs> i tak dalej, czy nie? Sprawdzimy to sobie zaraz, ale również mnie zastanawia, co on tutaj takiego na Wojanowicach wyczynia i dlaczego on nie chce po prostu nam odpuścić, nie? Zwyczajnie odpuścić. Dobra, no nic, sprawdźmy sobie, czy tutaj coś jest. O boy, nie, jest tam coś, jest. Ja nie, wiecie co? Ja nie chcę. Ja nie chcę tam iść, no po prostu mam tego dosyć. No ale dobra, musimy tam iść, musimy tam iść. Zanim tam jednak pójdziemy, zapraszam was również do sklepu na wojanshop.pl. Pamiętajcie, że do każdego zamówienia jest zdjęcie z autografem moim złotym, ręcznie podpisywanym przeze mnie Wojan tutaj napisane, więc zapraszam. Pierwsza linijka w opisie. Zapraszam serdecznie, bardzo fajne rzeczy. A my dobra, tutaj sprawdzamy, co tutaj jest napisane. Tymczasowy domek na górze. Że co? A właściwie to? Główka Withera? Ja nie chcę tutaj żadnych główek Withera, zabieram to. O ja cię kręcę, jak ja dawno główki Withera nie miałem, nie? Ja nie mogę, patrzcie na to. Pana to! Co jest grane, nie? Ale jajca, dobra, zakładam z powrotem tą zbrojkę. I słuchajcie, dlaczego tutaj jest napisane tymczasowy domek na górze? O co tutaj chodzi? Dobra, zabuduję to, żeby nie było, że tutaj cokolwiek ruszałem. Ale czekaj, czy chodzi o ten domek? Patrzcie, tam jest jakiś domek na górze. To jest, wiecie, ten domek latający, o. Więc może o to chodzi. Nie wiem, czego dokładnie teraz szukamy, ale no słuchajcie, on napisał, że jakiś tymczasowy domek na górze, więc ja bym chciał sprawdzić, o co tutaj dokładnie chodzi. Sprawdź, czy mamy tutaj budulec. Dobra, muszę dobudować tutaj obsydianem. O, dobra, wchodzimy. Halo? Jest tu kto? Dobra, tutaj są jakieś rzeczy. Wydaje mi się, że to nie są żadne podejrzane rzeczy. Doniczka i kaktus, no to raczej nie są rzeczy, które przypominają on. Okej, chodźmy dalej, sprawdźmy, gdzie jeszcze jakiś domek na górze? Może te balony? A może ten dom na górze? No nie wiem. Dobra, sprawdźmy po prostu wszystkie rzeczy, które mają coś.
A może ten domek na górze, patrzcie! Tutaj są domki na górze, to bardzo przypomina domek, więc to jest bardzo realne. Okej, tutaj nic nie ma. Dobra, wiecie co? Musimy troszeczkę uważać. Nie chcę wchodzić normalnie, bo boję się, czy to nie będzie jakaś pułapka, więc będziemy każde domki po prostu sprawdzać po kolei. Tutaj jest z tego co widzę czysto, więc chodźmy na ten domek wyżej. Okej. I ten domek wyżej. Jak tak patrzę, to również jest czysty. Dobra, idziemy na ten domek jeszcze wyżej. Okej, ten tutaj jest czysty. Wydaje mi się... O, że tak, dobra, sprawdźmy ten tutaj domek przedostatni. Na górze jest ostatni domek, uwaga. O, tutaj mamy jakiegoś kurczaka. Ale to chyba kurczak nic nie znaczy. Okej, dobra, sprawdzamy ostatni domek. Okej. I czy tutaj coś jest? Halo? Halo? Nie no, tutaj nadal nic nie ma. Więc prawdopodobnie to nie jest ten domek. Został nam domek właściwie jeden. Oprócz balonów, ale balony to chyba nie domki, co nie? Sprawdzę jeszcze na górze tutaj, uwaga. Ops, okej. No dalej, wleć tam. Okej, tu jest jakaś tabliczka. Może o to chodziło? To nie najwyższy punkt Wojanowic. Dobra, w takim razie o co chodzi? Tam jest to stare więzienie. <gasps> Może w więzieniu? Słuchajcie. Nie, naprawdę nie wiem za bardzo o co chodzi. Gdzie on może być? Gdzie on się ukrywa? Ale patrzcie, to jest stare więzienie, w którym kiedyś byłem przy... O, tu są nadal świneczki. Patrzcie. Dobra, wchodzimy. Oj, oj, oj. Tu jest jakiś kurczaczek. Co tutaj robią kurczaki? Okej, dobra. Tutaj coś mamy? Nie, tutaj nic nie ma. Świneczki, co wy tutaj robicie tyle czasu? Okej, tam chyba nic też nie ma. A tutaj? Wow, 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 wow. Co to jest? Co to jest? To jest jakiś znak? Jakiś znak, nie wiem, kółeczko dziwne? Co jest grane? Dobra, czekaj. Obejdziemy jeszcze to więzienie naokoło, bo te tabliczki mnie zastanawiają, co one mogą oznaczać. Jeżeli wiecie, możecie napisać na dole w komentarzach. Oraz oczywiście subskrybujcie kanał, to mega ważne. Subskrypcja, czerwony przycisk subskrybuj. Słuchajcie, no tutaj nic nie widzę naokoło, więc nie wiem, tamte tabliczki nie wiem, co mogą oznaczać. Został nam jeszcze tamten domek. Tamten domek jest nawet całkiem prawdopodobny. Chociaż to nie jest domek, właśnie o to chodzi, to nie jest domek, spójrzcie. Chociaż to więzienie to też nie był domek, nie? Sprawdźmy, czy coś tutaj się ukrywa. Uwaga, zeskoczymy sobie teraz tutaj na dół. <gasps> Mam tam nick on! Dobra, jest tam nick on. Jak ja tam mam wlecieć? Dobra, czekajcie, muszę sobie wziąć bruk. Okej. I tutaj tak zeskoczyć. <gasps> Patrzcie! Jest on! Czy on na mnie patrzył? Czy mi się wydawało? Czekaj, co? On stoi w miejscu, słuchajcie. Patrzcie, on stoi w miejscu. Może powinienem zmienić miejsce? Dobra, czekajcie, wezmę to.
Okej, i chodźmy tutaj z powrotem. Przelećmy sobie po prostu tutaj naokoło i sprawdźmy. I on awkuje, patrzcie, on awkuje w tym momencie. Dobra, to jest idealna szansa, słuchajcie, żeby go podejrzeć, co on tam kombinuje. Dobra, wejdziemy jednak tutaj od pleców, ponieważ to najzwyczajniej w świecie. <gasps> Zaczął się ruszać! Oj, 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 oj. Zaczął się ruszać. On awkował! Dobra, zaczął się ruszać, coś robi. Co on tam kombinuje? Patrzcie, on tutaj biega. I pamiętajcie, że on tam miał napisane tymczasowy domek na górze. Co to znaczy domek? O co tutaj chodzi? Dlaczego on tutaj ma crafting table? Ma stojaki na zbrojki? Dlaczego on tutaj... Czy to jest jego... On stawia... Nie, czekaj! Czy to są hełmiki czerwone? Tak, to są hełmiki czerwone. Słuchajcie, wydaje mi się, że on chce zostać na Wojanowicach, tutaj w tym miejscu. On tutaj chce prawdopodobnie zostać. On sron głupi, no. Co ty odwalasz? Patrzcie, całe zbrojki uzupełnia z czerwonej wełny, ale po co? On ma tutaj raz, dwa, trzy i tam ma pewnie czwartą zbrojkę. Cztery zbrojki, chociaż wiecie co? Ja się upewnię. Czy to na pewno cztery zbrojki? Okej. Tak, tam jest czwarta zbrojka. Są cztery zbrojki. Po co mu cztery zbrojki? Do czego mu to potrzebne? Sprawdźmy. Co on tutaj kombinuje jeszcze? Oj, leci na górę. Oj, go schowam się, dobra. Nie ma mnie tu. Nie ma mnie tu, nie ma mnie tu, nie ma mnie tu. Spokojnie, ludzie, jestem bezpieczny. O, tak mogę go tutaj obserwować, widzicie? Tak mogę go tutaj obserwować i on mnie teraz nie widzi. Spójrzcie, zruszył się i zaczął znowu czymś obudowywać. Co on tam kombinuje? Dobra, wiecie co? Ja muszę zejść troszeczkę niżej, ponieważ po prostu interesuje mnie, co tutaj takiego się dzieje. Więc pozwólcie, że sobie podbuduję tutaj jeszcze troszeczkę. O, patrz, jestem już nisko, dobra. Widzę, co on tutaj robi. On buduje to z czegoś, czekajcie jeszcze. Sobie zejdę tutaj, dobra, i uwaga. Co to jest? <gasps> On tam... Co tam robi wiedźma? Co tam robi wiedźma, ludzie? O, patrz, on coś tutaj znowu buduje. Tu jest szkielet. Patrzcie, tam jest wiedźma, tu jest szkielet. On tak jakby chce chyba sprawić, żeby te moby chroniły te zbrojki. Czyli on tutaj chce chyba zostać. Czy to jest jego nowy dom? On napisał tymczasowy domek na górze. <gasps> O lol, patrzcie, co on tutaj postawił. Ej, słuchajcie, to oznacza, że on czegoś chroni. On naprawdę czegoś tutaj chroni w tym domku. Tylko co on takiego tutaj chce zrobić? Co on tutaj takiego przechowuje? To mnie zastanawia. Dobra, znowu czegoś szuka chyba w EQ. Słuchajcie, tak mi się wydaje. Ale patrzcie, no tutaj niszczyciela postawił jeszcze. A tam postawił tego wariata, co jest w nederze. Zawsze. Widzicie?
Jakie to są dziwne rzeczy. Dobra, wiecie, ja rozwalę ten obsydian tutaj, żeby nie zostawiać po sobie żadnych śladów. On nie może wiedzieć, że ja się dowiedziałem o tym, że wiem o jego nowym tajnym domku. Albo nie wiem, cokolwiek. Nawet jeżeli to nie jest tajne, to lepiej, żeby nie wiedział o tym, że ja o tym wiem. Okej. Spójrzmy, co on tam jeszcze kombinuje. Oj, muszę cofnąć tutaj. O, tak jest najlepiej, żeby to obserwować. Drugiego niszczyciela postawił, no więc nie przesadzaj, gościu. Drugi niszczyciel. Że one są strasznie trudne. Teraz tak jak się przyglądam, to widzę, że on tam położył lawę w tamtym miejscu. Spójrzcie, tam jest lawa, mało to widać, więc ja tutaj spróbuję jeszcze przebudować się w ten sposób. <gasps> Ojejku, znowu tutaj buduje. Co on tam buduje tym razem? Co to jest? On cały czas coś dziwnego buduje. Co on kombinuje na tych Wojanowicach, ludzie? Mnie to właśnie zastanawia. Ojejku, głupie skrzydła. Muszę je koniecznie zdjąć póki co przynajmniej. Okej, zabudował to. Czy on robi drugie piętro? <gasps> Tak, patrzcie, on stawia skrzynkę. Ma tam skrzynkę, ale z czym to będzie skrzynka? Muszę koniecznie wziąć jakieś czerwone szkło, rozwalić je, dostać się do tej skrzynki i zabudować czerwone szkło. To jest dobry plan. Albo kilof z jedwabnym dotykiem. Tak, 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 mam przy sobie? No niestety przy sobie akurat nie mam, nie? Kiedy jest potrzebny, nie mam. Ale coś chowa do środka do tej skrzyneczki. Tylko chciałbym wiedzieć, co to takiego. Spójrzcie, on tutaj robi taki domek właśnie jakby, widzicie? Czy to będzie po prostu magazyn? Nie, czekajcie, on robi trzecie piętro teraz? Bo to jest drugie piętro. Co on kombinuje? Patrz, buduje coś. Okej. Dobra, wiecie co, na wszelki wypadek zniszczę jeszcze tego obsa. Chociaż ten obsydian jest taki, że jemu może się wydawać, że on nawet tutaj już był, ten obsydian. On póki co nic nie podejrzewa, to jest najlepsze właśnie. Okej, obserwujmy. Stawia kraty, znowu coś chce uwięzić, znowu coś chce zrobić. Tylko co takiego? Ale bym najchętniej tam wpadł i po prostu, nie wiem, nakrzyczał na niego, porozwalał go. Patrzcie, to jest stół alchemiczny. No ale no nie zrobię tego, jeżeli on jest nieśmiertelny i lata normalnie, nie? To jest niemożliwe. On coś tutaj zrobił, jakąś celę, tylko dla kogo to jest cela? Czy to nie jest cela dla mnie, albo dla Kati, albo dla Paliona? Nie, to jest cela dla villagerów, tak, villagerowie! Słuchajcie, bo my mamy problem na wiosce, nie mamy nowych villagerów. Moglibyśmy ukraść stąd villagery i dać na Wojanowice. To jest genialne. No tylko, że na pewno nie teraz, kiedy on tutaj grasuje. Ja nie mogę. To jest dobry pomysł, ludzie. Wykraść od on villagerów. Haha! To jest genialny pomysł. A potem je rozmnożyć w bobodziarce? Tak, no to jest przecież genialne. Okej, mamy już plan, co będziemy robić. Dobra, spójrzmy. On stawia teraz piasek dusz. Pewnie brodawki na nim będzie siał, ale po co mu to wszystko? Ja tego nie rozumiem. Do czego tobie to jest potrzebne? On! Powiedz mi, do czego to jest potrzebne?
Patrzcie. Robi takie jakby, nie wiem, no nie wiem, takie miejsce właśnie na pole uprawne. Ziarno prawdy, on dokonał dostępu. Patrzcie. Zrobił brodawki, tak jak mówiłem. Okej, spójrzmy, co tutaj dalej kombinuje. Okej, wydaje mi się, że to chyba... Co? Czekaj. Coś dalej... <gasps> Co on robi? Czemu on daje expa villagerom? Co daje exp villagerom? Ludzie, dajcie mi znać na dole w komentarzach, co daje exp villagerom. Czy to sprawia, że one się bardziej rozwijają, czy co? Bo nie rozumiem, naprawdę nie rozumiem, po co on to robi. Ty, on naprawdę jesteś jakiś dziwny. <gasps> Ojejku, dobra, musiałem tutaj przejść. Okej, postawił kowadło. On mnie nie widzi, bo patrzcie, mam czarną zbrojkę i praktycznie czarnego skina, a jest środek nocy, więc możliwe, że patrzcie, zlewam mu się z tym, więc nie widzi mnie. Okej, więc mógłbym tak sobie w sumie nawet tutaj stać. Sprawdźmy, co on tam znowu robi. Cyk. <gasps> Okej, postawił kowadło obok skrzynki. I teraz? Teraz co on tam odwala? Biega z czymś, tylko co on trzyma w ręce? On rzuca ziemniaki villagerom. A nie, dzwon to jest. Wow, co to jest? Ole jajco, ty. Wallhacka włączył. Wallhacka mi włączył normalnie. Ale dziwne, dobra. A tam co on tam kładzie? Halo, on sron? Co on tutaj kładzie? Co to jest za blok w ogóle? Co on tu za blok kładzie? Ej, ludzie, dajcie znać na dole w komentarzach, co to jest za blok, bo ja nie mam zielonego pojęcia teraz, nie? Patrzcie, to jest coś mega dziwnego, jakby armata jakaś? Ale czy to... Nie wiem, czy to jest normalnie dostępne w Minecrafcie? Ja pierwszy raz widzę ten blok, czajcie. Okej, zaskoczył tutaj. Ostatniego piętra chyba nie będzie robił. Patrzcie, on zrobił jakieś dziwne pomieszczenie dla tych villagerów. Naprawdę? Jest to po... jakieś... Ej, co to jest? Dispenser teraz dał? O co tu chodzi? Do czego to jest potrzebne? Co on tam takiego kombinuje? On tutaj robi sobie jakieś centrum dowodzenia chyba, ludzie. Centrum dowodzenia Wojanowicami, ale na to mu nie pozwolimy. Dobra, dalej tam coś. Puścił jakąś muzykę, słuchajcie. Puścił tą straszną muzykę, która jest, wiecie, w Minecraft. Słyszycie? Taka dziwna, straszna muzyka, którą zawsze się w Minecraft, w sensie nie zawsze, no ta, która jest w Minecraft z zepsutej płyty. Wziął jakieś obrazy. Będzie teraz stawiał obrazy, okej, nie widać mnie, nie widać, spokojnie. Jakie dziwne odgłosy tam są, nie? Ktoś kaszle. Przez tą płytę zniszczoną. O, jakie obrazy, Co? Nie widzę teraz nic. Ej, on zakrył to, nie widzę. Ludzie, nie widzę. Co ja mam teraz zrobić? On to zakrył, żeby z zewnątrz nie było tego widać, co on tam dalej kombinuje. Dobra, rozwalam to. I słuchajcie, będziemy lecieć z drugiej strony, sprawdzić, czy z drugiej strony też tak to schował, zabudował. Okej. Dobra, Firebera.
O, z tej strony widać. Niezbyt dobrze, ale dziwne odgłosy. Patrzcie. Wszędzie zabudował, ale z tej strony może uda nam się jeszcze zobaczyć coś. Czekajcie, czekajcie, muszę podlecieć tutaj. Okej, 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 teraz tu. Wylądowałem, dobra, dobra, dobra. I teraz lecę tu, patrzcie. Okej, jeszcze troszeczkę niżej. Okej. I słuchajcie, mamy tutaj mały podgląd, no nie widać tutaj dużo, ale jest lepsze to niż nic, słuchajcie. Sprawdźmy, czy on tutaj coś robi. On wleciał? Słuchajcie, nie widzę go. Nie widzę go tutaj. Czy on wyleciał? Czy on zszedł tutaj na dół? Naprawdę, nie wiem, wiecie co? To jest chyba moment, żeby się stąd ewakuować, bo zgubiłem tego on. Nie wiem już, czy tutaj nadal jest, nie widzę jego niku. Więc ja sobie zlecę na sam dół i słuchajcie, gdzieś się ukryję, bo no Wojanowice nie są bezpieczne, od kiedy on mieszka na nich właśnie. Więc dawajcie znać na dole w komentarzach, jeżeli... A co to jest? Odnajdź czerwony punkt na mapie, podążaj tam. Co to jest? Dawajcie znać na dole w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Czy on naprawdę zamieszkał na Wojanowicach? Bo wydaje się, że to właśnie zrobił. Subskrybujcie kanał, wbijajcie do sklepu. Pierwszy link w opisie wojanshop.pl. Pamiętajcie o tym, że do każdego zamówienia otrzymujecie zdjęcie z moim ręcznym autografem. Za darmo. Do zobaczenia. Cześć!